Istnieją życiorysy, które definiuje jedna niezłomna idea – służba ojczyźnie. Taki był Tadeusz Katelbach, którego całe życie, od młodości aż po emigracyjną tułaczkę, było świadectwem miłości do wolnej Polski. W rocznicę jego śmierci wspominamy postać, której losy, zebrane we wspomnieniach Spowiedź pokolenia, są rachunkiem sumienia generacji walczącej o niepodległość. Jego droga rozpoczęła się w ogniu walki o granice odradzającej się Rzeczypospolitej. Jako żołnierz Polskiej Organizacji Wojskowej bił się o Lwów. Ten chrzest bojowy był jednak preludium do kolejnego aktu. Stanął na czele powstania sejneńskiego. Obejmując funkcję komendanta miasta, przewodził walce przeciwko litewskiej administracji. Te wczesne doświadczenia ukształtowały jego bezkompromisowe oddanie sprawie. Gdy ucichł szczęk oręża, jego bój o Polskę nie ustał. Z żołnierza przeistoczył się w publicystę i polityka. Najpierw niestrudzenie bronił interesów Rzeczypospolitej w Berlinie. Następnie, po międzynarodowej izolacji Litwy, został wysłany do Kowna. Tam, oficjalnie jako korespondent prasowy, prowadził zakulisowe misje, stając się nieoficjalnym wysłannikiem Warszawy. Jego nowym orężem stało się pióro i cicha dyplomacja. Ten etap służby zakończył wybuch II wojny światowej, który zmusił go do ponownej emigracji. Długie lata wygnania były kontynuacją tej służby. Najpierw w Londynie, w strukturach polskiego rządu na uchodźstwie, a po wojnie na falach Radia Wolna Europa niestrudzenie podtrzymywał nadzieję. Jego życie dobiegło końca na obczyźnie. Zmarł w Nowym Jorku w 1977 roku, nie doczekawszy wolności dla kraju. Historia ta znalazła jednak swój symboliczny epilog, gdy w 1992 roku prochy wiernego syna powróciły do suwerennej Polski i spoczęły na cmentarzu powązkowskim. Dziękuję za poświęcony czas. Jeśli film Ci się podobał, będzie mi bardzo miło, jeśli go polubisz i zasubskrybujesz mój kanał. Do usłyszenia.